Witam Was w, na stacji Gdynia Chylonia. Dzisiaj przyjedzie kilka pociągów, więc zapraszam. Przejazd otwarty.
Tak, żebyś wszystko miał, wiesz, w aparacie, dobrze, widoczne.
Tam też otwarty. Ale słyszę, jak się zamykają. Po coś przejedzie. Albo z tej, z tej chyba też. Ja myślę, że z tej, bo zawsze jest taki ruch.
Pokaż się. Zostań tutaj.
Tak. Dobra, nie, nie przynudzam was wiat, wiatrem cięcie. O, słyszałem, słyszałem zapowiedź. Jedzie coś. Chyba A K M K jedzie. Zapowiedź. O, kibel. Bocz, bocznikuje chyba. Jo. Chyba nie. S K M. Chyba zbej. Chyba to jakiś... Nie wiem jaki, bo nie, nie zauważyłem, gdzie on jedzie tak dokładnie. Ale obstawiam, że do Gdańska Śródmieścia, ale nie wiem skąd. Takie, takie, takiego obstawiam. Odjeżdża.
I odjechał. Kierunki. Oj, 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 coś jedzie.
Wiesz, wszystko.
Oj, coś jedzie, coś jedzie, coś jedzie. Nie wiem to to. Ale wjeżdża na ten tor.
Znaczy ja mam po prostu tak będę robiła.
Towarowa. O kurde. Dobra, ja się trochę boję. Tyłecek. U S K M K. I rusza! Się boję, że zaraz R P jeden da. No chyba nie wiem. Kibel. Dwa kible! Kibel odjeżdża. Większość kibla. Moc kibla. O! Chyba kończy bieg. Dobra, to my go nie nagrywamy. Zbliża się do nas A K M K. Tu na ten tor wjeżdża. Odjeżdża. Co dzisiaj bez R P? X D. Miły maszynista! No.
Powiedz teraz powiedzieć będzie.
Co? Yy, do Helu! Z Bonanzą! Jeden kibel ma takie coś! I wjeżdża z, z Smętowa do Gdyni Chylonii. Wyświetlacz.
Wyświetl... Wyświetlacz. Co to jest? Yy, okej. Train speed. Drezyna może. Coś dziwnego się dzieje na tych torach. Przejazd techniczny. Pendolino! Ale chyba on się tu nie zatrzymuje. Nie, dobra. Kto by się spodziewał? Do Kołobrzegu. No to to by było na tyle. Do widzenia.